Okej, siemanko, ja jestem Matix, to jest drugi odcinek na moim kanale. <laughs> No i, i widzimy się na arence. Okej, jesteśmy już na pierwszej dzisiaj arence. O, dziwny skin. To się pona. Są super vipy? Nie ma. Dobre. I macie dać łapkę. Musicie. Łapka jest ważna. Bo pod tamtym materiałem były... Na razie są cztery wyświetlenia. Jej, ale tylko jedna łapka. Mm. Co ja robię? Cholera. Ja pizgam. Co ja odpierdalam? Śnieżka! Jej, jej, jej. Jak oglądaliście tamten odcinek poprzedni, to wiecie, o co chodzi ze Śnieżką. Śnieżka to moja... I moja Śnieżka. <laughs> Który mnie zrzucił? No który się pytam? Jem koksa. Refila. <laughs> Dobra, widzimy się na arence. Okej, jesteśmy już na drugiej arence. Nie musicie pisać, że jestem słaby, po prostu ogólnie jakoś dobrze mi idzie, ale no nie teraz. No. Mi tylko idzie dobrze, jak mam śnieżki. A jedna śnieżka to słabo. To muszę mieć dużo śnieżek, bo wtedy to je pro. Śnieżki, ważna broń. Mm. No. A do klepy to co? Gówno. Ho, ho. No to teraz robimy tak. To zaraz będziemy koksić z drewniokiem. Co ja odpierniczam? Ja, nie, nie. Drewniok, ja. No, czyli na pewno już koksę. Nie. Synek! Dobra, wal się. Żebym doszedł, proszę. Fuck, strzelają! Rusy! Rusy strzelają mnie. O kurna. Już jest jakiś enchant. Chuj tu! O! <laughs> Swag! No i widzi, dlatego śnieżki są zarąbiste. No.
Ty też spadniesz. Słu- O, fuck. Ja mu zrobię kolanami na ryj. Na żyć. Kole, kolanami na szczerbatą twarz. Em. Dzień dobry. Wiem, że nie ma za bardzo sens z tym Arabem, bo ma żelazny mieczur. Ja mu go w dupę wsadzę, mój drewniany. Dobra, refill z buta, chociaż już mam efekt refilla. Aha. Pal się. Gnoju! Poleciał. Swag. Mój kill. Dziękuję. Dziurka. Proszę pana. <clears throat> Widzę, że...
E, kiedy dzisiaj było?
Dzień dobry. Dostałeś po ryju.
Kiedy dzisiaj było?
Nie ci foka, typek. Uj. Ej no, zabrałeś mi. Pierdolę ty. Siema, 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 no. Fuck, dużo, typ, dużo typów. O, ale zabiłem typa. piętnaście złotych. Dobra. Widzimy się na kolejnej arence. Okej, jesteśmy już na drugiej albo trzeciej arence dzisiaj. Nie wiem, chyba na trzeciej. Więc zobaczę sobie materiał i... Dobra, ale pamiętajcie, możecie łapkować, w komentarzach też super V I P. No. No, no to fajnie. Kurde. Uuu, śmieszko.
Yy, przydałby się ten mieczyk. Trzeba na niego uzbierać. Dobre. I C. Cichaj. Łotyć płynie. Nie. Co się stało? Ham. To było dość szybkie, więc zagramy jeszcze jedną arenkę. Dobra. No, to widzimy się na następnej arence. Okej, jesteśmy już na ostatniej arence dzisiaj. No. Jak znowu jakiś tu super V I P będzie. Tam zejdź. To, no, e, wolisz jego zabić, nie mnie. Jak wolisz, zabij go. Śnieżka. Tu fajnie. Okej, rzeczy dosyć dobre. Dobra, idziemy. Na krwawą rzecz. <clears throat> Bum. U, prawie. Okej. Okay. Śnieżki. Opłacało się to przejść. A parkour. Świetny. Proszę pana, proszę pana, ja do pana pójdę i taki jest plan. I ja pana zabiję. A pan się nie będzie spodziewał ani chuja. Śnieżka, kurwa, leci! No. No. No i mój kilo. Ile? tysiąc osiemset. O cholera! I co? Szybko proszę pana, bo mi tu czas leci na nagrywaniu. Ja się troszeczkę śpieszę. No. Ja się troszeczkę śpieszę, proszę pana. Cholera! Udało się. Dobry. Ja robię króciuteńkie cięcie, zaraz się widzimy. Okej, to trzeba zrobić szybką akcję.
Dobra, jak będę na górze z nimi, to robię cięcie i się będziemy widzieć. Okej, typu już tu jest. Leć, pedole. Tak, wygram, wygram, jest, wygrałem. Jest, motherfucker. Surprise, wygrałem, dobra. No to w tym materiale to by było tyle. Łapkujcie, subskrybujcie i zostawcie komentarz i bardzo proszę załapkujcie, bo to jest potrzebne. Dobra, więc narka. Nie zapomnijcie o subskrypcji. No, to do następnego razu. Cześć, trzymajcie się.